Finał Tańca z Gwiazdami dobiegł końca. O mały włos, a byłaby kryształowa kula, ale chyba nie żałujecie tego, że wcale jej w ręku nie trzymacie, prawda?
Nie, naprawdę, to y, można o tym, y, ja na pewno ja będę pisał książkę o tym. <laughs> Ca-, cały taniec z gwiazdami, ile rzeczy to się wydarzy, to jest program naprawdę niesamowity, o milion, o milion wydarzenie, ale to o tym można tak dużo mówić, więc ta kula to jest tak, no to jest taki, nie wiem, y, w tym momencie jak się idzie na taki poziom, jak się pozna taka osoba, te, te materialistyczne rzeczy naprawdę zapominasz i ja bardzo się cieszę, że, że tak, tak wyszło, jak wyszło, nawet tak, tak ma być. Jestem przekonany, że tak przyszłość będzie bardzo fajna dla Iwona przede wszystkim i, i w życie jej, żeby cały czas tak poszła jak burza.
Zgadzam się ze wszystkim, co powiedział, do, co do joty.
A jakie emocje ci towarzyszyły podczas właśnie tego odcinka finałowego, bo to taki szczególny czas w tym programie.
O, za dużo, <laughs> za dużo. Wszystkie łzy już chyba wypłakałam. Żałuję tylko jedno, jednej rzeczy, że to ostatni taniec. Tego żałuję. Puchar jest nieważny. Ten taniec dał mi tyle radości, tyle satysfakcji. W ogóle ten program był przecudowny. W to, że wróciły te wszystkie pary w tym ostatnim odcinku, że po tym programie właśnie będziemy mogli się wyściskać, porozmawiać, powspominać wiele rzeczy. Dlatego ten ostatni odcinek chciałabym żeby wziąć z niego jak najwięcej wspomnień, żeby mieć je już ze sobą do końca życia, schować w takiej ładnej szufladzie w moim umyśle.
Ostatnie miesiące to bardzo pracowite, pracowity czas, treningi. Jak wasz tydzień teraz, ten najbliższy przynajmniej, będzie wyglądać?
Odpoczynek, odpoczynek.
Czyli nie powracacie od razu na parkiet jeszcze, na treningi dalej?
Wiem, że moje ciało już po prostu nie da rady więcej, potrzebuję odpoczynku, więc nie mogę się zmusić, <laughs> żeby już wylądować w szpitalu, ale umysł, głowa chce dalej, chce dalej. Ale wiem, że muszę dać sobie troszeczkę czasu na odpoczynek.
Czyli możemy się spodziewać, że jeszcze w tańcu was zobaczymy.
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 Zobaczymy, mam nadzieję.
Myślę, że tak, ale zobaczymy, jak co przyszłość, są takie jakieś tam myślenia, ale zobaczymy. Czas pokazuje.
Też y, zobaczymy cię w przyszłości w filmie, zagrałaś y, główną rolę w filmie dokumentalnym. Czemu, czego możemy się spodziewać po tej roli twojej?
Co będzie dokładnie, to trzeba zapytać się reżysera. Wiem, że to jest film dokumentalny, więc nie można powiedzieć już teraz, co w dokumencie będzie stworzone. Dopiero efekt końcowy to pokaże. Dopiero to wtedy zobaczymy, co będzie. Ogólnie chcemy pokazać, jak wygląda życie osoby głuchej. Że ono jest normalne, że to jest normalne życie i też jakby moje doświadczenia z Miss, z mojej drogi, też w Tańcu z Gwiazdami, to wszystko razem chcemy też pokazać. Nie wiem, co będzie. Cała nadzieja w reżyserze.
A czujecie, że przełamaliście pewne bariery? No przede wszystkim Iwona, to, że pokazałaś się właśnie jako osoba głucha w takim programie, w rozrywkowym właśnie show. Czy czujesz taką odpowiedzialność, że zmieniłaś społeczeństwo polskie?
W stu procentach nie, na pewno, ale czuję, że coś zmieniłam. dziesięć do piętnastu procent myślę, że zmieniłam. A to jest dopiero początek drogi. Trzeba tutaj zacząć coś, ale to jeszcze jest kwestia edukacji, uczenia i t- ten program ogląda trzy cztery miliona, a w Polsce mamy ile? trzydzieści czterdzieści milionów, więc jeszcze pozostała duża liczba osób do przekonania.
Jeszcze inne programy trzeba przeliczyć, wszyscy. Jest dużo kanałów, dużo programów, trzeba cały taki tour robić, żeby wszyscy to rozumieli w końcu, żeby nie szufladować. Mi się też podoba, żeby trochę nie być taki, nie boić się tej inności, nie mieć trochę więcej tolerancji. Ja przez to lepiej to poznałem, bo mnie to nie dotyka na co dzień takie rzeczy i, jak, i bardzo mi dało do myślenia. To było naprawdę no, niesamowite, co oni muszą przeżyć czasami i fajne, że teraz tak, nawet taki program rozrywkowy, że tu jest zabawa i tak dalej, ale że mieliśmy tak szansę pokazać taki coś, coś ważne, coś, coś, coś fajnego.